A teraz coś z ciekawostek. Jest taka miejscowość Torrellano. 3 km pieszo od lotniska Alicante. Jak trafi komuś, że czeka na kogoś, na samolot opóźniony, to ta miejscowość jest bardzo fajna, bo tak, mamy tutaj Muzeum Kolejnictwa. Prawda, czynne tylko w soboty od 16 do 20. No ale możemy sobie popatrzeć z zewnątrz. I z tego dworca, co jest ciekawostką, można się dostać do Murcji. Stają pociągi podmiejskie, do Alicante, do miasta, przesiąść się na pociąg, pojechać dalej w stronę Walencji. No i w samej miejscowości, bo przejeżdżamy tylko przez przejazd kolejowy, są jakieś tam markety, żeby coś sobie kupić, zjeść, bo czasami, jak wiecie, na lotnisku nie chce się czekać. No to jest tu bliziutko. Trafić tu łatwo, bo mijamy wszystkie parkingi strzeżone, które są za lotniskiem. Czyli nie wyjeżdżamy na główną drogę, tylko jadąc wzdłuż tej nowej, już teraz dwupasmowej, bo już wykończyli drogi, dojdziecie do Torrellano. Zresztą jak wpiszecie w GPS, to wam wyskoczy. Mały dworzec, gdzie co pół godziny jest pociąg pociąg do Alicante lub w drugą stronę jedzie na Murcję. Bardzo ładna, malownicza miejscowość. Można tu chwilę odpocząć, coś sobie zjeść. Pozdrawiam.